Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest piątek, piątego września. Dziś wspomnienie świętego Wawrzyńca Justiniani, biskupa i wyznawcy. Święto trzeciej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, Królowa Korony Polskiej. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj. Aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest jedna z niezliczonych zmian w Kościele katolickim po Soborze Watykańskim drugim, ta dotycząca nauczania o moralności i według mnie bardzo zniechęcająca. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Watykan. Jak poinformował portal LifeSite News, na kilka dni przed spotkaniem z ojcem Jamesem Martinem, papież Leon czternasty spotkał się również z siostrą Lucią Caram, argentyńską dominikanką znaną z promowania składania ofiar Molochowi, antykoncepcji i ruchu L G B T Q i wszystkie inne literki. Papież przyjął siostrę Karam na prywatnej audiencji dwudziestego ósmego sierpnia. Powód i treść spotkania papieża z heretycką zakonnicą pozostają nieznane. Mieszkająca w Hiszpanii siostra Karam we wrześniu roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego powiedziała, że pary homoseksualne powinny mieć możliwość zawarcia małżeństwa w kościele. W roku dwa tysiące czternastym stwierdziła, że Kościół nie powinien ingerować w decyzję kobiet o złożeniu dziecka w ofierze Molochowi. Powiedziała, Kościół nie może się w to wtrącać, nawet Bóg, który dał nam wolność z jakiegoś powodu. Z kolei rok wcześniej w wywiadzie dla kolumbijskiej gazety broniła stosowania antykoncepcji oraz podzieliła się swoją głęboką myślą, stwierdzając, że, uwaga, piekło nie istnieje. Niemcy. W Nadrenii Północnej Westfalii zmarło niedawno siedmiu mężczyzn związanych z Alternatywą dla Niemiec, którzy startowali w wyborach regionalnych z list tego ugrupowania. Początkowo odnotowano cztery zgony, a teraz doszło do trzech kolejnych. Sprawą zajmuje się policja. Niepewność związaną z tymi wydarzeniami pogłębia fakt, że policja nie ujawniła przyczyn śmierci pierwszych czterech działaczy A F D, tłumacząc to kwestiami osobistymi. Wiadomo, że dwóch z nich chorowało, natomiast pozostali dwaj zmarli niespodziewanie. Poseł A F D do Bundestagu, pan Stefan Brandner, stwierdził, że liczba zgonów jest statystycznie niepokojąca i trudna do wytłumaczenia. Dodał, że nigdy wcześniej nie słyszał o sytuacji, w której w tak krótkim czasie przed wyborami zmarło tylu członków jednego ugrupowania. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Wawrzyńca Justiniani. Urodził się on w weneckiej arystokratycznej rodzinie pierwszego lipca tysiąc trzysta osiemdziesiątego pierwszego roku. Na chrzcie nadano mu imię Jan. W wieku lat dziewiętnastu wstąpił do Zgromadzenia Kanoników Regularnych na jednej z weneckich wysp. Wówczas przyjął imię zakonne Wawrzyniec oraz został wyświęcony na diakona. Słynął z pobożności i cnoty ubóstwa. Wkrótce gorliwość Wawrzyńca przyczyniła się do wybrania go generałem zgromadzenia. Napisał traktat ascetyczny, a w roku tysiąc czterysta trzydziestym trzecim, gdy miał pięćdziesiąt dwa lata, papież Eugeniusz czwarty mianował go biskupem diecezji Castello, będącej wówczas w Unii z patriarchatem Grado. Wkrótce Unia została rozwiązana, a papież Mikołaj piąty powołał nowy patriarchat w Wenecji, stawiając Wawrzyńca na jego czele. Po wielu latach ciężkiej pracy dla Kościoła i żarliwej pracy dla ubogich, święty Wawrzyniec Justiniani zmarł ósmego stycznia tysiąc czterysta pięćdziesiątego szóstego roku w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Został beatyfikowany przez papieża Klemensa siódmego w roku tysiąc pięćset dwudziestym czwartym, a kanonizował go Aleksander ósmy w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym. Czechy. Czescy inspektorzy oświatowi zostali skierowani na obowiązkowe szkolenia organizowane przez Stowarzyszenie L G B T Q i wszystkie inne literki Prague Pride, czyli Praska Duma. Na szkoleniach uświadamiano inspektorów oświatowych na temat zalet tak zwanej zmiany płci przez dzieci i młodzież. Jak wskazuje organizacja Przymierze na Rzecz Rodziny, jeszcze kilka lat temu lobbyści z tęczowej grupy Prague Pride deklarowali brak jakichkolwiek zamiarów ingerencji w edukację, a obecnie w bezprecedensowy sposób przenikają do systemu oświaty i administracji państwowej. Mimo że prorodzinna organizacja wystosowała oficjalne zapytanie do czeskiej inspekcji szkolnej, jej członkowie nie otrzymali do tej pory żadnej odpowiedzi. Potwierdzono jedynie, że szkolenia w Prague Pride przeszło stu dwudziestu sześciu inspektorów oświaty. Trzy szkolenia były obowiązkowe, jedno fakultatywne. Mój drogi słuchaczu, warto, żebyśmy byli bardzo wyczuleni na wszelkie tego typu przejawy infiltracji środowisk tęczowych do polskiej edukacji. To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta.
Dziś, mój drogi słuchaczu, chcemy polecić Ci wyjątkowe książki do nauki Twoich dzieci w duchu katolickim i patriotycznym. Elementarz katolicki to podręcznik do nauki czytania i poznawania świata z katolickiej perspektywy, który został ułożony na bazie katolickich elementarzy z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, których myśl przewodnią przenikała na wskroś miłość do Boga, rodziny i ojczyzny. Oczywiście polszczyzna została przystosowana do współczesnych standardów. Nauka czytania jest bardzo ważnym, podstawowym etapem nauki. A ta doskonała, bo bardzo prosta i logiczna metoda nauki czytania w połączeniu z bardzo wartościową treścią może zapewnić dobry początek edukacji i wychowania dziecka. Z kolei czytanka pierwsza po elementarzu jest przeznaczona dla dzieci, które już umieją czytać. Podobnie jak elementarz katolicki została skomponowana przy użyciu katolickich materiałów z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Teksty i wiersze były dobierane pod względem wartości religijnej, moralnej, praktycznej, historycznej i patriotycznej. Oprócz tego czytanki mają ogromną wartość wychowawczą i mogą być pretekstem do omawiania pożądanych i niepożądanych zachowań u dzieci, czyli pomogą w pracy nad cnotami i w walce z wadami, co niewątpliwie wpłynie pozytywnie na formujący się charakter dziecka. W ofercie wydawnictwa Nobilitare dostępny jest również klasyczny podręcznik do nauki pisania, pierwsze ćwiczenia do nauki poprawnego pisania oraz zeszyt ćwiczeń do nauki pisania i czytania pisma. Wszystkie powyższe pozycje są pięknie wydane, w twardych oprawach i z licznymi ilustracjami autorstwa klasycznych malarzy. Linki do nich znajdują się na samej górze opisu tego odcinka. Z kodem SPRAWKI otrzymasz, mój drogi słuchaczu, rabat w wysokości pięciu procent od wartości zakupu w sklepie nobilitare kropka p l. Jeden z członków zespołu Sprawek Okiem Katolika wypróbował te materiały na swoich dzieciach. Zarówno on, jak i cała redakcja Sprawek Okiem Katolika gorąco poleca. Stany Zjednoczone. Pan Demetre Daskalakis, były dyrektor Centrum Cudownych Eliksirów w Ramie i Chorób Układu Oddechowego Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom, znalazł się wśród czterech kierowników centrum, którzy zrezygnowali ze swoich funkcji w zeszłym tygodniu. W swoich oświadczeniach stwierdzili oni, że zmiany wprowadzone przez Roberta F. Kennedy'ego juniora, sekretarza zdrowia i opieki społecznej Stanów Zjednoczonych, uniemożliwiają im realizację misji agencji w zakresie zdrowia publicznego przez aplikowanie cudownych eliksirów w ludzkie ramię.
Pan Daskalakis, aktywny seksualista i, przypomnijmy, wieloletni dyrektor Centrum Cudownych Eliksirów w Ramie i Chorób Układu Oddechowego Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom, kilka lat temu pozował do sesji zdjęciowej w skórzanej uprzęży ułożonej w kształt pentagramu. Na innym zdjęciu, na którym pozował obok mężczyzny przebranego za psa, można ujrzeć jego satanistyczne tatuaże. Motyw pentagramu był z jakiegoś powodu jednym z ulubionych motywów pana Daskalakisa. Jego profile w mediach społecznościowych są pełne jego zdjęć w otoczeniu pentagramów, a także na przykład w stroju kozła. Polska. Minister Sprawiedliwości i prokurator generalny pan Waldemar Żurek poinformował o złożeniu kolejnego wniosku o uchylenie immunitetu polskiemu posłowi do Parlamentu Europejskiego, panu Grzegorzowi Braunowi. Tym razem chodzi o lipcowe wypowiedzi pana Brauna dotyczące pewnych detali z okresu drugiej wojny światowej. W nagraniu zatytułowanym Nie będziemy patrzeć bezczynnie, jak ktoś próbuje zakłamywać tragiczną historię narodu polskiego i umieszczonym na platformie X, pan minister Żurek powiedział: Wszystkich nas zbulwersowała sytuacja, która pojawiła się w mediach, że tak zwane śledztwo w sprawie kłamstwa oświęcimskiego, którego miał dopuścić się eurodeputowany Braun, po pierwsze toczy się ślamazarnie, a po drugie, że ma się tam udowadniać istnienie komór gazowych. Dzisiaj rozmawiałem z prowadzącym to śledztwo, który zaprzeczył, że toczyło się ono ślamazarnie i zaprzeczył także temu, że udowadnia się istnienie komór. Śledztwo w sprawie wypowiedzi radiowej posła Brauna zostało wszczęte przez pion prokuratorski Instytutu Pamięci Narodowej. Za tak zwane kłamstwo oświęcimskie grozi do trzech lat więzienia. Siódma sprawka to krótka lektury duchowej, dawka. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. Traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Kontynuacja rozdziału drugiego części pierwszej, zatytułowanego Maryja jest prawdziwą matką mistycznego ciała Chrystusa. Czytany wczoraj punkt czterdziesty zakończył się stwierdzeniem, że brak czci i miłości do Maryi jest niezawodnym znakiem potępienia, a całkowite i szczere oddanie się jej jest niezawodnym znakiem wybraństwa. czterdzieści jeden. Dowodzą tego figury i słowa Starego i Nowego Testamentu. Stwierdza to nauka i przykład świętych, a rozum i doświadczenie dają temu świadectwo. Nawet szatan i jego poplecznicy, zniewoleni siłą prawdy, często byli zmuszeni to przyznać wbrew własnej woli. By tę prawdę udowodnić, zebrałem długi szereg fragmentów z pism świętych ojców i doktorów Kościoła. Nie chcąc jednak wywodów swoich zbytnio przedłużać, poprzestaję na jednym.
Tobie się oddaję, święta Dziewico, bo jesteś puklerzem zbawienia, jaki Bóg daje tym, których chce zbawić. Święty Jan Damasceński. czterdzieści dwa. Chciałbym tu przytoczyć dwa wydarzenia świadczące o prawdziwości tych słów, a mianowicie jeden. To, co można znaleźć w kronikach świętego Franciszka. Czytamy tam, jak w ekstazie ujrzał on wielką drabinę wznoszącą się do nieba, na której końcu znajdowała się Najświętsza Panna. Przez to widzenie zrozumiał, że należy wspinać się po tej drabinie, aby dojść do nieba. Dwa. To, które przytaczają kroniki świętego Dominika. Jest w nich mowa o biednym heretyku, opętanym przez piętnaście tysięcy szatanów. Działo się to w pobliżu Carcassonne, gdzie święty Dominik wygłaszał kazania o różańcu. Szatani ci, na rozkaz dany im przez Najświętszą Pannę, ku własnemu zawstydzeniu byli zmuszeni wyznać tak dobitnie i jawnie kilka wielkich i pocieszających prawd dotyczących nabożeństwa do Matki Bożej, iż tej autentycznej opowieści i pochwał wyrażonych wbrew woli przez szatana na temat nabożeństwa do Najświętszej Panny nie sposób czytać bez wylewania łez radości. Nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy szczególnie niezbędne jest tym, którzy są powołani do pełni doskonałości. czterdzieści trzy. Jeśli nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy konieczne jest dla wszystkich ludzi chcących osiągnąć żywot wieczny, to o wiele potrzebniejsze jest ono dla tych, którzy są powołani do pełni doskonałości. Nie wierzę, by ktokolwiek mógł dojść do ścisłego zjednoczenia z Panem Bogiem i do doskonałej wierności Duchowi Świętemu, jeśli nie jest ściśle zjednoczony z Najświętszą Dziewicą i nie zależy całkowicie od jej pomocy. Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, w poniedziałek. Ponownie Polska i Kościół. Metropolita wrocławski arcybiskup Józef Kupny wystosował do wiernych list dotyczący działalności Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa Dziesiątego na terenie archidiecezji wrocławskiej. W liście, który oficjalnie powstał w odpowiedzi na ciekawość i pytania katolików związane z budową kościoła bractwa przy skrzyżowaniu ulic Brochowskiej i Opolskiej we Wrocławiu, znalazło się szereg niestety kuriozalnych sformułowań. I tak arcybiskup Kupny, lub prawdopodobnie ktoś, kto w jego imieniu dokument stworzył, pisze: Należy uznać, że kapłani bractwa, działając na terenie naszej archidiecezji bez zezwolenia biskupa miejsca, sprawują mszę świętą ważnie, ale niegodziwie, gdyż czynią to poza ramami dyscypliny kościelnej. Udział katolika we mszy świętej trydenckiej odprawianej przez kapłana z Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego jest dopuszczalny, choć nie można go zalecać. Oznacza to wprost, że metropolita wrocławski zezwala katolikom na udział w niegodziwych jego zdaniem mszach. Jednocześnie w piśmie czytamy, że bractwo przyczynia się do rozłamu wspólnoty wierzących, jeśli jego członkowie w pełni świadomie manifestują w ten sposób swój sprzeciw wobec dyscypliny kościelnej i zwierzchnictwa papieża, to popełniają grzech, z którego mają obowiązek oczyścić się w sakramencie pokuty. Czyżby arcybiskup Kupny nie wiedział, że bractwo nie sprzeciwia się zwierzchnictwu papieża? I czy pisanie takich rzeczy publicznie nie jest wątpliwe moralnie? I jeszcze raz Polska. Choć rok szkolny ledwo się rozpoczął, forsowana przez minister Barbarę Nowacką tak zwana edukacja zdrowotna, pod którą to nawet nieźle brzmiącą nazwą kryje się tak naprawdę deprawująca dzieci edukacja seksualna, zaliczyła spektakularną klapę. Media, w tym liberalne, są pełne doniesień o masowym wypisywaniu się uczniów z przedmiotu. Jak podaje Wirtualna Polska, wyzwaniem może się okazać organizowanie zajęć w szkołach, gdy na dwudziestoosobową klasę w tych zajęciach chce uczestniczyć tylko kilka osób. Z kolei w Gazecie Wyborczej czytamy: wszystko wskazuje, że od października edukacji zdrowotnej nie będzie u nas wcale, mówi pan Tomasz Błauciak, dyrektor liceum w Ząbkowicach. Uczniowie swoją niechęć do nowego przedmiotu tłumaczą najczęściej przeładowanym i tak planem zajęć, a część z nich wskazuje także na kontrowersyjny ich zdaniem program. Bogu niech będą dzięki, że na tym polu rewolucja w polskiej szkole nie idzie tak szybko i sprawnie, jakby rewolucjoniści chcieli. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Katolicyzm przez ludzi, którzy go nie znają, bywa postrzegany jako religia zakazów. Tego nie wolno, tamtego nie wolno. Pytanie jednak, czy takie prymitywne postrzeganie katolicyzmu jest tylko spowodowane jego nieznajomością, ewentualnie wrogą propagandą, czy też zmianami, które zaszły w Kościele po Soborze Watykańskim drugim na skutek herezji i modernizmu. Zmiany, które nastąpiły po Soborze Watykańskim drugim, cechują się tym, że przynajmniej w dużej części rozciągnięte są w czasie, a przez to trudniej uchwytne dla zwykłego wiernego.
Zmianę następującą z dnia na dzień zauważyłby każdy, gdy jednak dzieje się ona stopniowo, dostrzeże ją tylko bardzo uważna mniejszość. Jedną z takich niedobrych zmian po soborze jest pewna zmiana akcentów w nauczaniu o moralności. Po pierwsze, oczywiście o samej moralności uczy się dzisiaj dużo mniej niż kiedyś, ale gdy już się uczy, zmienione są akcenty. W ostatnich dziesięcioleciach panowała tendencja, by o moralności, jeżeli w ogóle, mówić w języku przykazań. Coś wolno, czegoś nie wolno. Tymczasem w przeszłości język przykazań bożych i kościelnych był pięknie uzupełniany przez tak zwaną aretologię, czyli naukę o cnotach. Różnicę tę bardzo wyraźnie widać we współczesnym katechizmie Kościoła katolickiego, gdzie cnotom poświęcono zaledwie dwadzieścia siedem punktów z dwóch tysięcy ośmiuset sześćdziesięciu pięciu punktów, z których składa się ów katechizm. Tymczasem w katechizmach przedsoborowych ujawnia się teologia moralna, akcentująca dużo bardziej cnoty. I nie tylko w katechizmach. Również zaglądając do sumy teologicznej świętego Tomasza z Akwinu, czy nawet do samego spisu treści, przekonać się możemy, a podaję to za redaktorem naczelnym pisma Zawsze Wierni, że na sześćset trzynaście kwestii poruszonych przez doktora Anielskiego aż sto dziewięćdziesiąt jeden poświęconych jest cnotom. W posoborowym katechizmie Kościoła katolickiego, tak zwanym niebieskim katechizmie, cnotom poświęcone jest zaledwie zero przecinek dziewięć procent, a w sumie teologicznej, uwaga, trzydzieści jeden procent. Pomyślmy, jak wielka jest to zmiana ujęcia. Można spekulować, czy nie była ona zamierzona, by przez nauczanie o moralności jedynie językiem przykazań nie zohydzić wiernym katolickiej moralności i doprowadzić ich do tego, że dziś w sumie mamy jedno, jedyne przykazanie: kochaj i rób co chcesz, choćby dni judaizmu w kościele, czy też dni islamu. W ujęciu klasycznym moralność katolicka była czymś, powiedziałbym, dużo bardziej inspirującym. Choć oczywiście w najmniejszy sposób nie wolno nam umniejszać nauki o naszych obowiązkach względem Pana Boga oraz Jego wyraźnych zakazów i nakazów. Nauczanie o moralności głównie w ujęciu przykazań prowadzi do naturalnego wniosku i przekonania, że ktoś moralny to jest ktoś, kto unika zła. W ujęciu klasycznym, gdzie w odpowiednich proporcjach mówi się o Bożym prawie, jak i o cnotach. Ktoś moralny to ktoś pełen sprawności, bo tak można nazwać cnotę. Co jest bardziej inspirujące? Zdobywaj sprawności czy unikaj zła? Ojciec Woroniecki pisał o tym w ten sposób. Nie może wystarczyć moraliście pouczać o pojedynczych czynach dobrych lub złych. On musi pouczać o tym procesie psychicznym, za pomocą którego należy się do dobrych czynów usprawniać, a od złych odzwyczajać.
Myślę, że na koniec warto wspomnieć o jeszcze jednym. Przeakcentowanie moralności jedynie na zakazy i nakazy powoduje pewne martwe pole, w które wpada określona część czynów dobrych, które trudno jest ująć językiem przykazań. Za pewnym księdzem tradycji podaję coś w stylu eksperymentu ujawniającego, czym różni się moralność klasyczna od tej, o której naucza się obecnie. Wystarczy zrobić bardzo szczery rachunek sumienia, najpierw w oparciu o przykazania, a następnie w oparciu o siedem cnót głównych i porównać oba te rachunki sumienia, który bardziej uwydatnił zakamarki naszej duszy. Przypomnijmy teraz siedem cnót głównych. Pokora, hojność, czystość, miłość, umiarkowanie, cierpliwość, gorliwość i pracowitość. Nie wiem jak dla ciebie, mój drogi słuchaczu, ale dla mnie dużo pełniejszym i bardziej inspirującym wydaje się ujęcie aretologiczne, czyli oparte na cnotach. Nabieraj sprawności brzmi pełniej niż unikaj zła. I czy wiedziałeś o tej dość dużej zmianie akcentów w nauczaniu o katolickiej moralności po Soborze Watykańskim drugim? Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej siedmiowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję i przypominam, że na trzecią niedzielę września zaplanowana została kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich wspierających naszą pracę finansowo. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia i całego weekendu. Mam nadzieję, że jeszcze dziś, najpóźniej jutro, na naszym kanale pojawi się mój wywiad z panem Grzegorzem Braunem. Święty Wawrzyńcze Justiniani, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na w w w kropka wielka polska katolicka kropka p l. Do zobaczenia w odcinku z panem Grzegorzem Braunem i do usłyszenia w poniedziałek rano. Zostań z Panem Bogiem.